Siemanderko, z tej strony Lila. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić kwiatka drucików. Najpierw bierzemy zielony drucik i zginamy go na pół. Zawijamy go, hopa, na pół. Na górze zostawiamy jedną lukę. Dobrze. Jest jedna luka, w której wkładamy tyczek na pół również i zaginamy. Przez na środeczek mniej więcej jak zagniemy. Szukamy środeczka i zaginamy środeczek. Teraz zakręcamy tak jak wcześniej, żeby powstał nam takie połączenie, tutaj takie łączenie ładne.
Witajcie, przyjaciele! Zagrajmy w grę o nazwie Co jeśli w tej chwili pobierzecie League of Legends?
Teraz właśnie to jakaś reklama. Dobra, to teraz przewijamy jednym i teraz z drugiej strony robimy to samo. Hop. Potem na górze przewijamy tak samo. Wkładamy to w normalne. No i mi wyszedł trochę słaby kwiatek, bo no wiecie jak to tam jest, tak zdekoncentrowana byłam po prostu. Ostatnio też wam pokażę, bo zrobiłam. Jeszcze ostatnio kokardkę, która wygląda mniej więcej tak. Właśnie taką kartkę możecie sobie tutaj przymocować, tym białym owinąć i śliczne. Dzisiaj tym kończymy nasz przesuperancki odcineczek. Już bardziej się szykujemy tak w klimat świąt, dlatego dla Was wesołych świąt.